O, także hej, cześć, jesteśmy z powrotem. Kolejny dzień żniw. Yy, teraz chwilka będzie skupienia, bo będziemy yy, próbować z sąsiadem sypać w locie, także mam nadzieję, że yy, nie rozsypie i że będzie wszystko ok. <laughs> O, yy, zaraz wam powiem taką delikatną na świeżą nowinkę. Dziś, jeśli się uda, jeszcze dokładnie nie powiem, ale prawdopodobnie będzie, będzie kolejny nowy nabytek. Lecimy do czterech. Się umówiłem z chłopakami, żeby jeździli cztery na godzinę, a, a resztę, resztę będę ogarniał ja. I tak, tak w miarę to fajnie wychodzi, bo wiem, że oni jadą jedną prędkością, bo jak zaczynają sami usypywać, to, to jest to praktycznie nie, niewy, niewykonalne do, do, do usypania. <laughs> Chyba że jest jakaś mniejsza przyczepa, to sobie tam jakoś w jakiś sposób celują. No i, i tak to wygląda. Nowy nabytek pok- pokazała się, yy, pokazał się, jeszcze nie powiem konkretnie co, bo jeszcze nie wiem, dopiero przed chwileczką, przed minutą dostałem telefon, że, że jest pan gotowy i że możemy porozmawiać, także pojedzie tam ojciec, porozmawia, yy, uzgad- uzgodni warunki i, i może się uda coś kupić. Nie powiem co, ale coś. <laughs> Takie troszeczkę też te najlepsze zakupy są to, czyli szybkie. W ciągu pół godziny podjęta decyzja i telefon i się dogadujemy. No, także w miarę fajnie się sypie. Jest to na pewno jakieś zaoszczędzenie jakiegoś, jakiegoś część, jakiejś części czasu. Bo wiadomo, też żniwa w tym roku to jest, tak jak mówiłem we wcześniejszym odcinku, tragedia. Nie ma czasu, ludzie dzwonią kosić, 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 a, a my nie mamy po prostu nawet... No po prostu u siebie nie mamy skoszone, także nie pojedziemy nigdzie w usługę działać dalej, bo no dla nas ważniejsze jest nasze zboże niż, niż, niż zarobki. Cały rok nad tym pracowaliśmy, żeby to jako tako zebrać. Tutaj pszeniczka całkiem ładnie sypie. Na komputerze teraz pokazuje siedem, siedem i pół tony. Tam pokazywało, pokazywało, z brzegu był kwalifikat między osiem i pół, a nawet do dziewięciu, dziewięciu i pół. Takie wyrywkowo było, to już tam było, ale to było czuć w kombajnie, bo tam się jechało ze trzy na godzinę, cztery i, i po prostu nie przerabiał. Tutaj troszeczkę, troszeczkę jeździmy szybciej, tak do pięciu na godzinę, pięć i pół, gdzie tam delikatnie słabsza jest i, i tak to się lata.
Tam nie wiem, czy będzie widać, widać czy nie widać. Sąsiad Valtro Enco sto pięćdziesiąt cztery i, i prasą również New Hollanda yy, beluje. Nasza prasa będzie na... Już, no już wiadomo, że będzie na sto procent do sprzedania, bo po tym kombajnie nie jesteśmy w stanie złapać w ten nasz podbieraczek malutki <laughs> tej słomy. Potrzebny jest szeroki podbieracz, no i troszeczkę nowsza prasa, ale to jest... Yy, powiem wam tyle, że wolimy się dogadać z naszym sąsiadem i on nam z, z, speluje, zrobi belę, a my mu jakby w rozliczeniu po, pouprawiamy bezorkowo, bo oni też mają kupę ziemi, ponad dwieście hektarów uprawiają chłopaki i, i też tak jak każdego czasu brak. Dlatego tak to uzgodniliśmy, ale to już jest, są nasze uzgodnienia prywatne, jak to tam się rozliczymy, ale tak, tak to wygląda, że, że po prostu usługa za usługę się, się rozliczamy. O, Lega pięknie wybiera. No i on zrobi nam bel, w tym roku malutko bele robimy, co roku robiliśmy około tysiąc, tysiąc, tysiąc pięćset, nawet do dwóch tysięcy kulek, tak w tym roku będziemy robić około trzystu. Co prawda sto trzydzieści robi, ale większa ilość tam nie jest potrzebna. Także to troszeczkę zmusi nas i bardziej ojca do, do rezygnacji z produkcji tej zwierzęcej, żeby, żeby tam już się z tymi świnkami za mocno nie bawić. Troszeczkę to nas ograniczy, bo jak nie będziemy mieli słomy, to po prostu, po prostu ich nie wstawimy. Jak troszeczkę ta sytuacja na tym rynku wróci do normalności, to ceny troszeczkę bardziej stabilne się zrobią, to, to może i, i będziemy coś chować tych świnek. Jeśli ja miałbym zajmować się, się świniami i w nie inwestować, no to pierwsza inwestycja jaka by była, to na dziewięćdziesiąt procent chciałbym przerobić chlewnię na ruszta, ale to jest, że po prostu tam z tymi belami się nie, nie ciągać. Słoma by została, tylko gnojowico by się zlało i, i troszeczkę, troszeczkę mniej tej roboty na chlewni, bo tak teraz jest problem, są żniwa. Zaraz świnie zejdą z, z chlewni, czyli tak załadować to tak czy siak trzeba będzie. No ale trzeba ją pozmywać, wywieźć obornik, poprzeganiać nieraz. A tak to tylko poprzeganiał, pozmywał ściany, zdezynfekował i można wstawiać następne. A tak z tym obornikiem trzeba walczyć. Fundamenty są głębokie, już pomysł na przerobienie mamy, z ojcem tam coś kiedyś się wspominało. No jeśli ta opłacalność na tej trzodzie będzie, powróci, to, to prawdopodobnie my powrócimy do, do chowania, bo ojciec jakoś chyba lubi świnie, no. <laughs> Dziwnie to zabrzmi, ale lubi świnie.
No, także tak to by wyglądało, dużo mniej by pracy było, bo no niestety teraz jest tu środek żniw mamy. Yy, trzeba tutaj kosić, już jutro najlepiej, najlepiej to dziś, jakbyśmy mogli, to byśmy sieli rzepak, ale też po prostu brat jeździ, nawozy sieje i jak się uda, to może po niedzieli, w poniedziałek jakoś się ruszy już z siewami rzepaku i to będzie już tak, widzicie, to się już będzie nakładać dla nas ta robota i będą siewy rzepaków, zaraz siewy zbóż, uprawki, nieuprawki, po międzyczasie jeszcze koszenie, bo wątpię, żeby wszyscy do września się wyrobili z tym koszeniem. No i jeszcze w międzyczasie dochodzi ten nieszczęsny obornik, wywożenie tego obornika. Te przyczepy też troszeczkę, no wiadomo jak to obornik, troszeczkę żrący, znaczy żrący, no nie jest to przyjemna robota przy oborniku, tam już mi koniecznie nie przeszkadza, ale do najprzyjemniejszych nie należy. O, cofamy pięknie. Staram się jakoś w miarę logicznie te pokosy układać dla sąsiada, bo żeby jednak dwa przekosy to jest za mało. Ale już zaczęliśmy, to już skończymy. No i teraz nie jest rozciągnięty pokos na, na pół poprzeczniaka, tylko jest ładnie, elegancko zakończony. Poprzeczniaki tniemy, to żaden problem blachę przerzucić i, i ściąć, także do końca pewnie dojadę i będę musiał przerzucić tam poprzeczniak, elegancko pyknę, tam sobie na trzy zrobię i, i szczerze mówiąc zostało nam tutaj koszenia tej pszenicy. Już wam mówię, ile mam hektarów skoszone tutaj. Dzisiaj mamy dziewięć, ogólnie jest czternaście i pół, to tam będzie piętnaście, dwa hektary, czyli niecała, no godzinka, bo to tutaj nie ma jakiegoś porywnego kawałka, to jest w sumie z pół, z pięćset metrów jest w jedną stronę, z pół kilometra. Nie najgorszy kawałek, ale kosimy troszeczkę wolniej u siebie, lepiej chcemy troszeczkę czułość prawie na maksa ustawione tych strat, nie chcemy zgubić, no po to jest wzięty ten nowy kombajn, żeby, żeby czysto zabrać z pola i czyste zboże mieć i czysto na polu, żeby nie zostały, nawet jak jest to poślad, to żeby trafił on do, do zbiornika, bo wiadomo, każde ziarko się, się liczy. Jakbyśmy mieli w tamtym roku poślad wyrzucić na pole, to, to nie wiem, czy cokolwiek byśmy z pszenżyta zebrali, bo naprawdę pszenżyto było średniej jakości w tamtym roku, w tym roku jest w ogóle tragedia. Będziemy zbierać wszystko, co jest, ale pomysłu na tamte pszenżyto dalej nie mamy. Mamy nadzieję, że wyschnie, te kiełki zaschną i że będziemy kosić normalnie to suche, bo jak te zielone kiełki puszczą nam sok w silosie, to będziemy szpadlem wybierać to. Gnój się zrobi.
No, także kawałek przyjechałem, już, już w tym zbiorniku jest, dość fajnie to idzie. Pszenica naprawdę bardzo przyjemnie się muci. Co do ustawień, to troszeczkę tutaj kombinowałem z tymi ustawieniami, żeby to jakoś w miarę to szło. I jakoś chyba w miarę to idzie. <laughs> O, co by tu więcej powiedzieć? Jeśli ten nowy nabytek się pokaże u nas, to na pewno nie będzie to sprzęt, od razu powiem, także może jesienią będzie jakaś prezentacja. Fu, fu, fu. I chyba z grubsza to na tyle. Patrzę, sąsiad za, zapierdziela z tą prasą. Jak z nim jeździłem, to średnio wychodzi bela na minutę. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt nawet do sześćdziesięciu pięciu bel jest w stanie zrobić w ciągu godziny tą prasą, także, także dość fajnie zasuwa. Patrzę, że o, leżące. Coś tam wybiera. Najważniejsze, żeby ziemi nie nabrać, bo później trzeba się z tym szarpać. Ale co jak co, podobno w klasie nie da się nabrać ziemi, ale wczoraj pan udowodnił, że, że jest to możliwe. <laughs> I tutaj nie powiem. O, tak na pół ścieżki przejadę, zobaczymy. Jedziemy tam, przerzucę sieczkarnię, zrobię poprzeczniak i... I chyba będzie na tyle z filmu. Także dzięki, do następnego i pozdrawiam. Hej, cześć.